Cześć, nazywam się Ela Nieradko, a Ty słuchasz podcastu Na ścieżce freelancera. Poznasz tutaj historię polskich freelancerów, którzy mogą Cię zainspirować do działania. Zapraszam do słuchania. Cześć, witam Cię w kolejnym spotkaniu. Tym razem widzimy się z Patrycją Zagórską. Cześć Patrycja.
Cześć Elu, witajcie.
Patrycja od sześciu lat jest wirtualną asystentką. Zaczynała od tworzenia transkrypcji i przez te lata nabrała sporego doświadczenia. Teraz specjalizuje się właśnie w transkrypcji, poza tym zarządzaniu social mediami oraz copywritingu, ale to oczywiście nie są jedyne jej działania. I jest autorką dwóch kursów online: Jak zostać transkrybentem w siedem dni oraz A B C wirtualnej asystentki. A dziś zgodziła nam się powiedzieć o transkrypcji słów kilka. E, Patrycja, powiedz nam, czy jest jakiś przepis na to, jak zostać transkrybentem?
Myślę, że najlepszym przepisem jest spróbować tego po raz pierwszy, tak naprawdę zobaczyć, czy to jest coś, co nam odpowiada, bo tak naprawdę taka transkrypcja, wykonywanie takiej transkrypcji wiąże się z tym, że musimy oddać od siebie całkiem sporo cierpliwości i tak naprawdę na samym początku nauczyć się tego, jak to wszystko działa i co jest nam potrzebne i jakie są te rodzaje transkrypcji i próbować, bo bardzo wiele początkujących transkrybentek czy transkrybentów niestety kończy swoją przygodę na tym, że w którymś momencie stwierdzają, że kurczę, ja nie piszę tak szybko, nie działa to tak szybko, nie idzie mi to tak szybko, jak powinno mi iść, no więc kończymy. Ale tak naprawdę pisanie bezwzrokowe to jest umiejętność nabywcza, więc możemy w każdym momencie ją poprawić, ulepszać i ćwiczyć tak, żeby być coraz lepszym. Więc na sam początek trzeba po prostu spróbować.
Mhm, Okej, czyli trzeba spróbować, ale czy jakieś, nie wiem, są jakieś metody, żeby dowiedzieć się, jakie są w ogóle rodzaje transkrypcji? Bo transkrypcja to nie jest po prostu spisanie czegoś. Z tego co wiem, trzeba trzymać się jakichś standardów też.
Tak, w zależności od tego, jaka jest to transkrypcja, ponieważ na co dzień wyróżniamy trzy rodzaje transkrypcji. Jest to transkrypcja pełna, czyli najczęściej wykonywana dla takich um, na przykład rozpraw sądowych i tak dalej, gdzie musimy zawrzeć każde konkretne słowo i jest bardzo ważne, żeby zawrzeć wszystkie dźwięki, wszystkie słowa, wszystko, co jest najważniejsze dla danej osoby, co może być na przykład najważniejsze dla sądu, dla jakiejś rozprawy czy cokolwiek takiego. No i są też transkrypcje delikatnie edytowalne, ja to tak nazywam, czyli takie po prostu, z których usuwamy rzeczy, które nie są do końca potrzebne, które nie zmieniają sensu zdania, które nic nie wnoszą ciekawego, że tak ładnie powiem. I to są najczęściej takie na przykład wywiady, czy różne takie rzeczy, gdzie możemy coś usunąć, ale ten wywiad będzie dalej miał sens. No i taka najczęściej online'owo spotykana transkrypcja to jest transkrypcja z redakcją i najczęściej właśnie przedsiębiorcy, podcasterzy, youtuberzy, osoby, które zajmują się kursami online, potrzebują właśnie takich transkrypcji i to są takie transkrypcje tak zwane wygładzone, które, w których usuwamy już na przykład zdania, które się zaczęły i się nie skończyły i nic nie wnoszą, które muszą wyglądać ładnie, tak żeby umieścić je automatycznie na stronie W W W, żebyśmy mogli tam po prostu oddać to, co ktoś chciał powiedzieć mówiąc, ale żeby to czytelnik mógł poczuć tą samą atmosferę i żeby to się dobrze też czytało. Więc są takie trzy rodzaje transkrypcji, więc to też w zależności dla kogo pracujemy i z kim chcemy współpracować. No i potem musimy się po prostu też dopytać, bo często też klienci mają swoje własne o, widzimisię, jeśli chodzi o transkrypcję. No i też musimy do, wtedy dopytać, jaką dokładnie oni chcą otrzymać tą transkrypcję.
Pewnie każdego interesuje, czy transkrypcja, bycie transkrybentem to opłacalna specjalizacja.
<laughs> I to jest moje ulubione, uwaga, to zależy. <laughs> To zależy w zależności od tego, co jest dla nas opłacalne, tak? Bo dla jednego dorobienie sobie do budżetu będzie opłacalne, a dla drugiego zrobienie z tego tak jakby etatu życia też będzie w jakiś sposób opłacalne. Wszystko w zależności jest od tego, ile mamy tych zleceń, ile jesteśmy w stanie pracować dziennie nad taką transkrypcją, no i też jak szybko piszemy, bo im szybciej piszemy bezwzrokowo, tym więcej tych minut możemy przetranskrybować. No i wiadomo, że im więcej minut przetranskrybujemy, tym więcej pieniążków nam wpadnie, tak? Więc to, to jest po prostu zależne od ciebie. Ale czy, jeśli miałabym założyć, czy jest to taka rzecz, którą możemy zrobić na przykład na pełny etat, powiedziałabym, że tak. Przy, tak, przy dobrej ilości zleceń, ponieważ najczęściej jeśli na przykład mamy um, powiedzmy zlecenia od podcasterów, tak? No to podcasterzy wiadomo, że codziennie nie wydają nowego odcinka, tylko jest to na przykład raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc i tak dalej, no to też musimy przekalkulować, ile takich osób musimy mieć, żeby co miesiąc faktycznie konkretna stawka wpadła nam, konkretna kwota wpadła nam do, do banku, <laughs> że tak powiem. Więc jak najbardziej jest to opłacalne. Na samym początku drogi oczywiście musimy się tego troszkę poduczyć, tak, więc ta stawka jest troszkę niższa w zależności od tego, jakiego doświadczenia nabierzemy, ale później z czasem, no ja przez jakiś czas zajmowałam się tak naprawdę tylko i wyłącznie transkrypcją, dorabiając do budżetu domowego, więc jak najbardziej mogę powiedzieć, że można. To było jakieś pięć lat temu, więc tak, można. <laughs>
Przez pięć lat to i rynek odbiorców się, e, wydaje mi się, rozwiększył. A skoro mówimy już o zleceniach i rynku odbiorców, e, to czy możesz podpowiedzieć, e, gdzie szukać klientów?
Szczerze powiem Ci, Elu, że wszędzie. Jeśli chodzi o, bo tak naprawdę y, transkrypcja jest czymś, co bardzo często nawet nie musimy się widzieć face to face, tylko jest zlecana online'owo. Więc y, tak naprawdę wszystkie portale, które zajmują się zlecaniem y, rzeczy freelancerom, czyli takie na przykład jak UseMe, czy Oferia, czy Oferteo i tak dalej. Nawet czasami na O L X-ie da się znaleźć jakieś zlecenie, chociaż one nie są górnolotne, ale da się. I bardzo dużo, ja przynajmniej większość moich zleceń brałam z grup. I to nie były tylko i wyłącznie grupy poświęcone transkrybentom, czyli takie typowo dla transkrypcji, czy typowo dla podcasterów, tylko ze wszystkich tak naprawdę, bo gdzieś na jakiejś grupie biznesowej ktoś może zapytać, czy mamy kogoś do polecenia, czy do na przykład, nie wiem, do kursu online przydadzą się napisy, przyda, przyda się transkrypcja, cokolwiek takiego. No i ktoś odpowie, że tak, no i wtedy mamy tą możliwość zaprezentowania siebie. Więc tak naprawdę cały Facebook, cały Instagram, wszystkie social media są bardzo dobrym miejscem. No i oczywiście posiadanie swojej strony W W W jest też bardzo ważne, ponieważ bardzo dużo osób na sam początek wpisuje to zapytanie w Google, tak? Jest po prostu transkrypcja albo co potrzeba, albo czegokolwiek takiego. No i im wyżej jesteśmy, tym łatwiej jest nam znaleźć. Bardzo dużo miałam takich zapytań, na przykład właśnie ze strony W W W. Więc to też jest dosyć ważne. No ale też ogrom ich um, tak naprawdę widziałam, nawet czasami ludzie pytają na jakichś takich grupach związanych z kursami, z biznesem online, kobiece grupy też bardzo często, takie grupy, gdzie są jakieś wymiany e, informacjami czy networkingi. Tak naprawdę wszystkie grupy, które są związane z jakimkolwiek biznesem, to jest bardzo dobre miejsce, żeby poszukać swojego potencjalnego pierwszego klienta.
To właśnie odpowiedziałaś mi na kolejne pytanie też przy okazji, jak, w jaki sposób pokazywać się na rynku. Wspomniałaś o aktywności w social mediach, o stronie internetowej. Coś jeszcze jest opłacalne, czy to w zasadzie chyba największą konwersję przynosi?
Wydaje mi się, że to przynosi taką największą konwersję. No i oczywiście robienie sobie takich znajomości, tak? Bo jeśli współpracujemy z kimś, ja na przykład bardzo lubię mówić o tym, że świat online jest takim światem wymiennym trochę. Ja biorę udział w czyimś kursie, dołączam do grupy, na przykład na Facebooku i tam też dzieje się swoje życie, tak? Tam też dzieje się różne rzeczy, więc bardzo często jak brałam udział w jakimkolwiek kursie online i później nawiązywałam rozmowę na przykład z autorem danego kursu, okazywało się, że mamy coś wspólnego, co możemy się wymienić umiejętnościami. No i w takim wypadku dostawałam również zlecenie od takiej osoby. Więc to też jest taki bardzo fajny sposób, żeby pomijając to, <laughs> że mamy taką dokształcanie siebie samego, to możemy nawiązywać jakieś kontakty i bardzo często właśnie w takich fajnych grupach zamkniętych, gdzie są jakieś do jakichś kursów, czy wiecie, nie ma, nie ma tam, nie wiem, stu tysięcy osób, tylko jest kilka tysięcy, nawet nie tysiące, to najczęściej właśnie najfajniej budować taki networking.
Mhm. O właśnie, o networkingu wspomniałaś, super. To ostatnie już pytanie z mojej listy. Czy da się pracować z dzieckiem przy boku i robić transkrypcję?
<laughs> Odpowiedziałabym, to zależy. <laughs> To zależy od naszego dziecka, <laughs> to zależy od umiejętności naszego podzielenia tej uwagi. I no ja osobiście pracowałam przez pierwsze dwa lata, kiedy zajmowałam się głównie synem, to tak naprawdę pracowałam albo z nim, jak udawało mi się gdzieś tam bawić o, samemu przez pięć minut na macie, albo wtedy, kiedy on spał. I to była moja największa czynność. Natomiast drugi syn był trochę bardziej, zajmował się sam sobą, więc miałam więcej czasu. Natomiast są osoby, które muszą, na, najbardziej początkujące osoby, które bardzo muszą się wsłuchać w tekst, żeby faktycznie go przetranskrybować. I one wtedy mm, nie będą aż tak bardzo efektywne pracując z dzieckiem przy boku, jak już później osoby doświadczone. Natomiast to da się wprawić i w którymś momencie obecność tego dziecka, czy nawet jak ogląda bajkę, czy jak się bawi, czy jak coś chce, bo bardzo często, wiadomo, dzieci chorują i tak dalej, więc nawet jak chodzą do przedszkola, to i tak wracają do nas za chwilkę i tak siedzą dwa tygodnie, tydzień w przedszkolu, dwa w domu i tak dalej. No to wtedy jak najbardziej z dzieckiem też można pracować. Tylko trzeba sobie wypracować ten dobry system, żeby poświęcić, skupić trochę uwagę mimo wszystko na tej transkrypcji, żeby ona nie zajmowała nam zbyt dużej ilości czasu. Bo jeśli faktycznie będziemy skupiać, będziemy tutaj słuchać, a tutaj patrzeć na przykład co chwilkę, co dziecko robi, to ta nasza, ten nasz fokus, to nasze skupienie nie będzie aż tak bardzo widoczne i wtedy będziemy przesłuchiwać jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz i ta transkrypcja, podejrzewam, że zajmie nam po prostu dużo, dużo więcej czasu. Natomiast jeśli mamy wykorzystać ten czas, to jak najbardziej z dzieckiem da się pracować. Są osoby, które zaczynają transkrypcję i nie są w stanie na przykład pójść do kawiarni i pracować, bo rozprasza ich ten szum, nawet jeśli mają słuchawki, rozprasza ich ten ruch i tak dalej. A są osoby, które mogą pracować nawet, nie wiem, w biurach coworkingowych i wcale im to nie przeszkadza i no nawet nie potrzebują zawsze słuchawek czy czegokolwiek takiego, bo bardzo dobrze im idzie. Więc to też bardzo dużo zależy od naszych predyspozycji, naszych umiejętności i tego, jak my faktycznie na co dzień pracujemy. Ale odpowiadając, da się. <laughs> Da się. Na sam początek oczywiście bardzo polecam spróbować po prostu, jak to mniej więcej wygląda, czy dziecko na przykład, bo w zależności w jakim wieku, tak, bo jak dziecko jest mniejsze, to też interesuje, w co mama klika, tak, i on też chce klikać i, i to też jest, wiecie, żeby się po prostu wszystko nie rozsypało. Pamiętam, jak kiedyś miałam syna właśnie na kolanach i próbowałam skończyć transkrypcję, jak mi kliknął jakiś skrót klawiszowy, to do dzisiaj nie wiem, jak odzyskać tą transkrypcję, którą wtedy straciłam.
Wow.
<laughs> Więc
Te wszystkie obrazki z dziećmi, komputerem na kolan, dziećmi na kolanach, komputerem na stole są e, nie do końca rzeczywistością.
No tak, myślałam, że to będzie fajny obrazek na social media, <laughs> ale nie wyszło, niestety. Ale to był taki jednorazowy przypadek, także nie zawsze zna, ale dzieci zawsze znają jakieś skróty klawiszowe, także, których my nawet nie znamy. <laughs> Więc to też jest jakiś...
Siódmy albo ósmy zmysł nawet.
<laughs> Tak, to prawda.
Patrycja, ja Ci dziękuję, że tak szczerze i konkretnie odpowiedziałaś na e, przygotowane przeze mnie pytania.
Ja również bardzo dziękuję, pozdrawiam.
I zapraszam Cię do odsłuchania kolejnego e, wywiadu. Dziękuję, że wysłuchałaś tego odcinka. Mam nadzieję, że był dla Ciebie wartościowy. Jeśli tak, napisz do mnie na elżbieta małpa nieradko kropka p l bez polskich znaków. Więcej materiałów znajdziesz na mojej stronie w w w kropka nieradko kropka p l. Zapraszam i do usłyszenia.